Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dawno mnie tutaj nie było. Przerwa przydała się, dużo zajęć, dużo obowiązków, ale nic. Wracamy z podsumowaniem. Tym razem nie będzie dużo szczegółów treningowych. Zapraszam na Stravę, jeżeli ktoś nie obserwuje. Tam jest wszystko praktycznie, co trenuję. Wszystkie treningi są, krótkie opisy też są, moje samopoczucie, czy było dobrze, czy było niedobrze. No i tyle. Zapraszam na Stravę. Dzisiaj będzie podsumowanie biegów, które odbyły się ostatnio u mnie, takich troszkę sprawdzianów z formy, takich przetarć przed głównym celem, jakim jest maraton w Hamburgu. I pokrótce opowiem, jak to było. Mogę zaspoilerować, że padły życiówki zarówno na dystansie 10 km, jak i dystansie półmaratonu. 17 marca, Poznań, rekordowa dziesiątka, szybka trasa, dużo życiówek z tego, co słyszałem, co widziałem, dużo osób fajnie wspomina ten bieg. Szybka, fajna trasa, tak jak wspomniałem. Pogoda prawie idealna na szybkie bieganie, około 4-5 stopni. Odczuwalna przez wiatr była troszkę niższa, ale generalnie ostatnie 2 kilometry nad Jeziorem Maltańskim wiało w plecy do mety, także szło jeszcze wycisnąć na końcówce resztki sił. No i udało się nabiegać życiówkę 39,26. Czułem się fantastycznie, tak naprawdę cały bieg pod kontrolą, spokojnie, bez jakiegoś umierania. Początek troszkę na hamulcu, około 4,0 pierwsze 2 kilometry, później delikatnie przyspieszałem. Mały kryzys miałem na 8 kilometrze, gdzie trochę wybiłem się z rytmu, trochę wiatr przeszkadzał, troszeczkę Wbieg na Maltę, na samą Maltę, tam jest takie ostre, dosyć ostre na zakręty, nawrotki, jakieś krawężniki, chodniki, zmiana nawierzchni. Tam troszeczkę się wybiłem z rytmu. Generalnie cały bieg praktycznie w dużej grupie. No, poziom na rekordowej dziesiątce w Poznaniu jest wysoki i ściąga dużo szybkich, fajnych zawodników. Zwycięstwo Krystiana Zalewskiego jest <laughs> już jakąś tradycją. Kolejny raz wygrał w Poznaniu. I dużo, dużo fajnych rekordów poniżej 31 minut. Dużo osób nabiegało. Poniżej 40 również w stosunku do zeszłego roku bardzo dużo osób biegło poniżej 40 minut. No i mnie się udało do tego grona dołączyć. <clears throat> Statystyki pewnie gdzieś tutaj za chwilę umieszczę, jak to okrążenia po kolei wypadały. Kolejny bieg tydzień później, półmaraton, 18. półmaraton w Warszawie. Pogoda równie dobra, słonecznie, troszkę też momentami wiało, ale generalnie idealne warunki na bieganie półmaratonu. Pierwszy raz w Warszawie w ogóle na jakimkolwiek biegu, to jest mój pierwszy bieg w Warszawie, nigdy wcześniej przedtem nie biegałem. No i życiówka godzina 27 i 27 sekund. Do Warszawy przyjechałem w sobotę. Odebrałem pakiet w Pałacu Kultury, kolejek żadnych nie było po południu. Szybko, sprawnie, kilka zdjęć na pamiątkę. Później spokojny spacerek, jakaś kolacja, pizza. Do startu miałem jakieś 3 km z miejsca, gdzie miałem nocleg. Początkowo myślałem, żeby zrobić rozgrzewkę na linię startu, ale załatwiłem sobie Ubera i podjechałem Uberem pod Stadion Narodowy i tam dopiero się przebrałem i zrobiłem sobie 3 km rozgrzewki.
Półmaraton warszawski 18. Czekam właśnie na Ubera. Za chwilę podjedzie i Uberem pod Stadion Narodowy. Tam zostawię depozyt, rozgrzeję się. No i dzisiaj biegniemy półmaraton.
Start planowałem w granicach godzina 27, właśnie 28. I po ustawieniu się w strefie startowej zauważyłem, że Konrad z Adidas Runners Warszawa stoi z flagą na godzinę 28, prowadził swoją koleżankę bodajże na ten czas, więc podszedłem, zapytałem, pogadałem i idealnie się złożyło, bo zacząłem właśnie z tą grupką na godzinę 28 biec, z myślą, że pewnie będzie troszkę szybciej. No i udało się faktycznie, Konrad fajnie prowadził, równo 4:09, 4:10 w tych granicach i tym sposobem dobiegłem do mety z tym czasem godzina 27 minut i 27 sekund. Kilka pamiątkowych zdjęć pod stadionem, no i jakiś obiadek w Warszawie i później po południu, późnym popołudniem wracałem samochodem do domu. Chciałem łapać lapy na chorągiewkach co kilometr. Niestety przegapiłem pierwszą chorągiewkę, później drugą. To pomyślałem, że może będę łapał co 5 kilometrów. Na piątym kilometrze też przegapiłem, więc złapałem dopiero lapa na 10. kilometrze. I dyszka wyszła w 41 minut 37 sekund. Później piątka następna 20:39. Kolejna piątka, czyli 20 kilometr 20:45 sekund. No i końcówka, ten kilometr z haczykiem po 3:48 niby średnia wyszła. Także końcówka troszkę mocniej. Nie był to bieg na pełnym luzie i spokojny. Oczywiście troszkę mnie kosztował. To nie jest tak, że ja biegnę sobie treningowo. Treningowo to ja mogę sobie poprowadzić jakiegoś kolegę albo koleżankę na troszkę wolniejszy czas. Generalnie staram się <clears throat> takie zawody dawać z siebie wszystko na takich zawodach. To nie jest czas na bieganie, na zawody się idzie po to, żeby osiągnąć jak najlepszy cel. Przynajmniej ja mam takie zdanie.
No i Warszawa bardzo fajnie organizacyjnie, zaskoczyła mnie mile i pozytywnie. Trasa dosyć prosta z tymi delikatnymi podbiegami, które czasami niektórych widziałem dosyć mocno zmęczyły. Mnie też osobiście zwalniałem na podbiegach, ale później nadrabiałem na zbiegach. To tyle z tych startów kontrolnych. Zostały 4 tygodnie do maratonu w Hamburgu. Czas leci nieubłagalnie. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest sobota. Dzisiaj miałem w planie 6 razy 1200 metrów w granicach 3:55. Zadanie wykonane na stadionie. Nie było lekko i przyjemnie. Biegło się dosyć ciężko. To nie był idealny trening, no ale zaliczony, udało się. <clears throat> Jutro spokojne wybieganie. No i zobaczymy, co kolejny tydzień przyniesie. No już za dużo w tej pracy maratońskiej nie będzie. Jeszcze myślę, że przyszły tydzień jakieś specyficzne treningi, a później powoli, powoli będzie luzowanie i nabieranie świeżości, zmniejszanie objętości. No i zobaczymy, jak to będzie. Tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć.